Dzisiaj wtorek, 11 lipca. Serwis informacyjny Radia Safira. Zapraszamy. Biskup Piotr Greger podczas mszy świętej z udziałem młodzieży i rodzin z domowego kościoła podkreślił, że człowiek oazy powinien być osobą wolną i nieposłuszną wobec świata. Spotkanie odbyło się wczoraj podczas Dnia Wspólnoty w Bielsku-Białej. Biskup zachęcił uczestników wakacyjnych rekolekcji do odpowiedzialnego podążania drogami wyznaczonymi przez charyzmat ruchu Światło-Życie.
Kościół Ewangelicko-Augsburski w RP zorganizował w Sorkwitach wypoczynek wakacyjny dla dzieci uchodźców z Ukrainy. Na obozie zorganizowanym przez diecezję mazurską, parafię w Kętrzynie i Diakonię Polską przebywało ponad 30 osób. Dzieci miały dostęp do wielu atrakcji. Organizatorzy zaprosili także na wycieczkę do Mikołajek, gdzie uczestnicy żeglowali statkiem.
Lwowskie Liceum Intelekt i parafia świętego Jana Pawła II we Lwowie podjęły współpracę w sprawie nauczania i wychowania. Szkoła przyjmuje dzieci uchodźców romskiego pochodzenia, a romska szkoła Alaf działa na terenie parafii. Caritas Archidiecezji Poznańskiej objęła patronat nad romską szkołą. Nauczyciele z parafii są delegowani do liceum, a szkoła nadzoruje proces nauczania. Dzieci romskie mieszkające w namiotach w lesie również korzystają z tej współpracy.
Kościół Ewangelicko-Augsburski i Komisja Ewangelizacyjno-Misyjna Diecezji Wrocławskiej zaprasza na 30. tydzień ewangelizacyjny dla rodzin w Karpaczu. Wydarzenie odbędzie się od 12 do 20 sierpnia. Jak co roku będą organizowane spotkania dla dzieci, młodzieży i dorosłych. Będą wspólne śpiewy, rozważania, modlitwy oraz indywidualne rozmowy duszpasterskie. Uczestnicy zwiedzą okolice podczas wycieczek górskich lub autokarowych. Wieczory będą przeznaczone na integrację i rozmowy, a wszystko to w atmosferze wspólnoty i wiary.
Podczas uroczystości na Jasnej Górze prezes partii rządzącej Jarosław Kaczyński wygłosił przemówienie. Wydarzenie spotkało się z reakcją księdza Daniela Wachowiaka w mediach społecznościowych. Duchowny obawia się, że takie sytuacje powodują odejście kolejnych osób z kościoła. Niektórzy internauci nie zgadzają się z tym stanowiskiem i wyrazili swoje opinie w komentarzach. Po kilku godzinach ksiądz Wachowiak postanowił doprecyzować swoją wypowiedź. Napisał, że jedyną dopuszczalną sytuacją, w której polityk może mówić w kościele, jest głowa państwa. Ale nigdy podczas mszy świętej i z ambony. Ksiądz Wachowiak wskazał na istnienie specjalnej mszy za głowę państwa i zaznaczył, że inni politycy powinni zachować milczenie w świątyni i wokół liturgii.
Lwowskie Liceum Intelekt i Rzymskokatolicka Parafia Świętego Jana Pawła II we Lwowie podjęły współpracę w sprawie nauczania i wychowania. Szkoła przyjmuje dzieci uchodźców romskiego pochodzenia i działa na terenie parafii. Caritas Archidiecezji Poznańskiej objęła patronat nad szkołą. Nauczyciele z parafii są delegowani do liceum, a szkoła nadzoruje proces nauczania. Dzieci romskie mieszkające w namiotach w lesie również korzystają z tej współpracy.
Południowo-koreańscy biskupi protestują przeciw zrzutowi radioaktywnej wody z Fukushimy do Oceanu Spokojnego przez Japonię. Elektrownia ucierpiała w wyniku katastrofy sejsmicznej 12 lat temu, co spowodowało skażenie radioaktywne. Biskupi obawiają się o ekosystem i porządek stworzony przez Boga. Wzywają do ujawnienia danych o radiacji i rozwiązania problemu.
Po stracie swoich małżonków, 32-letnia Brittany i 37-letni Daniel z Georgii w USA znaleźli swoje szczęście. Stworzyli nową rodzinę i wychowują razem 6 dzieci. Po śmierci swoich małżonków oboje zostali samotnymi rodzicami. Dzięki wierze w Boga znaleźli wsparcie i siłę do życia. Para odnajduje radość i nadzieję w swojej wierze. Zachęca innych, którzy doświadczają bólu i straty, aby trwali w wierze i zaufali Bogu. Daniel organizuje również seminaria dla owdowiałych mężczyzn. Dzieli się swoimi doświadczeniami i inspiruje.
73-letnia stewardesa Pam Clark rozpoczęła pracę w lotnictwie w wieku 53 lat i tak spełniła swoje dziecięce marzenie. Brytyjski przewoźnik EasyJet uhonorował ją jako najstarszego pracownika. Pam stała się twarzą kampanii rekrutacyjnej. Pomimo wieku, Pam obsłużyła tysiące lotów i setki tysięcy pasażerów. Choć jest babcią i wkrótce prababcią, nie ma planów na emeryturę. Nadal chce inspirować innych do realizacji swoich marzeń. Na jej 73. urodziny EasyJet przygotował dla niej specjalny tort w kształcie samolotu.
To był serwis informacyjny Radia Safira. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.